Hej, siemeczko, witajcie, z tej strony Gileon i witajcie w sklepie 20 listopada 2023 roku. No i co, dzisiaj mamy hrabina Daraku za 1200, pradawny miecz Daraku za 800, małpka za 1200, bhangra boogie za 500, papier kamień nożyce za 200, pajęczy rycerz za 2000, oleander za 1200, pomidorek za 1500, Joy za 1200, nieśmiertelny z iglicy za 1500, Ava za 1500, Sopel lodu za 500, Kimiko pięcioogoniasta za 1200, zestaw żołnierzyki za 600 i siłę malowania, Eteria za 1200, Motocyklista za 1500, Mariusz za 800, Mroczna awangardzistka za 2000, Poza typu T za 200, Never Gonna za 500. Nie ma już dzisiaj Lewisa Hamiltona. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a się z wami żegnam, siemaneczko.